Sztuczna inteligencja wymyśla historię na trzy losowe słowa. Dzisiejsze słowa to niesprzeczny, wieczysty, cudzożywny, a oto historia. Romantyczna. Kiedy wieczysta zauroczona zakochana w cudzożywnym zdecydowała się wyrazić swoje uczucia. Nie mogła dłużej ukrywać swojej namiętności. Następnego ranka postanowiła wydać na niego deklarację miłości. Była to jednak bardzo trudna decyzja, ponieważ ona była z Natangi, a on z Kamerunu. Gdy w końcu wybrała się do niego, okazało się, że on miał niesprzeczny plan. Kupił bilety do Londynu, gdzie chciał zabrać ją na romantyczny wieczór. Wieczysta wiedziała, że to będzie idealne miejsce na wyrażenie jej uczuć. I właśnie tam, w tej przytulnej restauracji, wyraziła swoją miłość. To była komedia romantyczna, jakich mało, ich miło.